Zbiór kukurydzy na kiszonkę z całych roślin sieczkarniami samojezdnymi to nie jedyny słuszny kierunek. Rację bytu mają wciąż maszyny agregowane z ciągnikiem. Na ten drugi wariant zdecydował się m.in. Maciej Chruśniak z Ostatkowa koło Szubina. Wybór padł na czterorzędową zawieszaną na tylnym tuzie sieczkarnię francuskiej marki Kuhn. Składanie maszyny do transportu i rozkładanie do pracy nie jest konieczne, bo nie przekracza ona dopuszczalnej szerokości 3 metrów. Jeśli jednak chcemy z pewnych względów na czas dojazdu na pole zawęzić sieczkarnię do 2 metrów, to jej przestawienie do pozycji roboczej nie powinno zająć więcej niż minutę. Wystarczy z obu stron maszyny odchylić zewnętrzne rozdzielacze i zamocować rozdzielacze pośrednie. Czynności te wykonujemy beznarzędziowo. W pobliżu każdego z zespołów rozdrabniających umieszczona jest ostrzałka. W celu naostrzenia noży należy przy pomocy pokrętła dosunąć kamień w ich stronę, aż do osiągnięcia wyczuwalnego oporu. Następnie musimy przesunąć osełkę jednostajnym, spokojnym ruchem po prowadnicy do siebie, a później w przeciwnym kierunku. Kamień szlifierski przeciągamy, trzymając za wygodny uchwyt. Na końcu przy pomocy tego samego pokrętła oddalamy osełkę od noży. Te same czynności powtarzamy przy drugim zespole rozdrabniającym. Maciej Chruśniak ostrzenie noży wykonuje raz bądź przy dłuższej pracy nawet 2 razy dziennie. Jako pierwsze z kukurydzą mają kontakt pałąk pochylający i rozdzielacze. Elementy te nakierowują właściwie rośliny przed ścięciem, tak aby do zespołu rozdrabniającego wciągane były one dolną częścią łodyg. Na każdy rząd kukurydzy przypadają dwa napędzane dyski tnące. Pod każdą parą tarcz znajduje się nieruchomy przeciwnóż. Zapobiega on zapychaniu się dysków przede wszystkim przy kontakcie z chwastami. Ciągnik współpracujący z sieczkarnią nie jest niestety wyposażony w układ jazdy tyłem, stąd też operator zmuszony jest jeździć z odwróconą głową. Komfort obserwacji zespołu wciągającego przez tylną szybę jest porównywalny z tym, jaki mamy przy pracy sieczkarnią samojezdną. Widoczność jest bardzo dobra. W niewielkim stopniu zakłóca ją jedynie umieszczony pośrodku maszyny kanał wyrzutowy sieczki. Ten ostatni ma możliwość zdalnej regulacji położenia z kabiny zarówno w poziomie, jak i w pionie.
Centralne położenie sieczkarni względem ciągnika oraz dobrze zgrana szerokość obu tych elementów pozwalają na wygodne wykonanie przecinki pola. Przy tej operacji strumień sieczki kierowany jest na podpiętą do przedniego zaczepu traktora przyczepy. W takiej konfiguracji po przecięciu łanu możemy kontynuować pracę aż do zapełnienia środka transportowego. Jak widzimy, sieczkarnia bardzo dobrze radzi sobie z przekierowaniem materiału przez całą długość ciągnika i dorzuceniem do przyczepy. Maszyna Macieja Chruśniaka w ciągu dwóch sezonów zebrała bezawaryjnie kukurydzę z ponad 50 hektarów.